Lagi. Słuchajcie, mieliśmy Stumble Guys na koncie mojego brata, tym razem mamy Minecraft. Wszedłem na jego świat i zrespiłem mu dwa widery. Słuchajcie, dzisiaj się zajmiemy rozbiórką jego świata, sprawdzę, co on powie. Po prostu mu zrespię dużo mobów, ok? Spróbujemy to zrobić. Sprawdźmy jeszcze szkieleta jakiegoś, żeby mógł je lać. Słuchajcie, szkielet jakiś. Znaczy nie wiem, dlaczego szkielet, po prostu wypełnię świat jakimiś losowymi mobami. Nie panda. Szkielet. Żeby mogły się atakować nawzajem, ale on zaraz mu ten świat wybuchnie. Tego tyle zrespię. A tego będzie tyle! O Jezu, o Jezu. I wszystkim zombiakami, wszystkim, co się tylko da. Bo to będzie po prostu straszne, bo jego świata zaraz nie będzie. Okej, co by tu mu jeszcze zrobić? Słuchajcie, ja mu chcę totalnie rozwalić świat. Ja zrobić wioskę, a nie jakiś dirtowy, a nie, dobra, ceglany domek. Okej. A słuchajcie, ja jeszcze przed odcinkiem, to był jakiś tydzień temu, zrespiłem mu przy domku Herobrine'a, znaczy nie zrespiłem, tylko wziąłem po prostu stojek na zbroję i czy go naprawdę... Tak, wziął go! Był na tym pistonie i na tym kamieniu on miał się jakby ruszać, nie? A po prostu ja mu zrobię koszmar życia. Ten świat to będzie jego koszmar. Po prostu dzisiaj... Dobra, przenieśmy się w bezpieczne miejsce, żebym mógł wam nie popowiadać. Bo... W ogóle dlaczego on ciągle ma deszcz? Jak wchodziłem ostatnio, to też padało. Ciągle pada. Okej, ja pójdę tam daleko, bo tam są takie lagi. O, chyba już nie ma deszczu, zaraz nie będzie. Uff. Nie ma. Tylko te widery tu nie będą przyłaziły, bo już mnie to nudzi. Kurde, ale fajne. A nie, to normalna dziura. Okej, idziemy. Okej. I możemy iść spać, żeby już nie było tego deszczu, bo...
Jeśli będzie rano jeszcze padało przez cały czas, to jakby... To nie będzie. A, dobra. To chyba jest ustawiony cykl pogodowy. Ja teraz mi się przez cały czas leje i leje. Chyba zrobię odcinek z powodzi na Zielonowicach, nie? Powódź na Zielonowicach, ale epicki odcinek był. Ktoś mi tu chyba włączył cykl pogodowy. Tak myślę coś. Cykl pogodowy. Pogodowy. Chyba. No, już powinno działać. No co się dzieje z tym deszczem? A to teraz się wyśpię i po prostu przestanie. Jest! Jej, nareszcie, jak ja się teraz spokojnie czuję. Mogę coś mu tu zrobić strasznego, bo nie wiem. Nie wiem, coś by mu tu zbudować. O, jaki fajny, przemiły świat. A, nie ma nic. Ile już trwamy? 4 minuty. Dość długo, robi wrażenie. Dobra. Coś by mu tu zbudować. Zaraz nie będzie jego świata. Pobudujemy ogromną wyrzutnię TNT. Zaraz wam zresztą powiem co. Zaraz zobaczycie. Poczekajcie, tylko to tu odłóżmy gdzieś. Tak, taki bruk, taki podstawowy blok. Okej. I zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Okej. Okay. Aha, to tak działa jak chciał. Czekajcie, a może by zrobić to? Okej. Rozwalmy temu taką wielką część. Okej.
Okej, zaraz zobaczycie, co ja mam na myśli. To być takie jakby... A zresztą zaraz zobaczycie. Ja chcę mu tak totalnie rozwalić świat, żeby on pomyślał, że przejął go Herobrine, bo on wierzy w Herobrine'a, który jest tylko legendą, jak wszyscy wiemy. Nie no, nie jest legendą, jeśli zainstalujecie moda. No to chyba też każdy wie. No weź się postaw jak... No nie tak. A, trochę bliżej muszę być. No, jak ja mam to zrobić? Którą to jest stroną? A, jest. Tą? No weź ty. Zrób. Zrób to normalnie. Ja chcę mu do tych dozowników teraz... A bo dobra, nie mam już pojęcia, jak to zrobić. Po prostu do tych dozowników chciałem włożyć TNT i jakbym wywalać z tego za TNT. Ale możemy to zrobić tak normalnie, nie? Że bierzemy TNT i po prostu mu wysadzamy cały świat. Okej. Patrzcie, ten kurczak będzie ryczał. Nie, no jak ja mam mu cały świat rozwalić? Albo mam pomysł. Słuchajcie, widzowie, to jest... Jezus, co za cave? Ty lepszy niż na Zielonowicach. Dobra, nie jest lepszy. Okej, i zrobię po prostu taką maszynę, która dropi za każdym razem TNT i będzie jakby po prostu mu niszczyła ciągle świat. Na tej wysokości gdzieś to zbuduję. Będzie leciało w jego kierunku. Tylko gdzie są te widery? Czy to jest tam? Nie, to tam, czyli ta maszyna musi tam lecieć. Gdzie mam? Tu. Okej, teraz zrobić slajmik. O Jezu, nie, ratunku. Okej, on ma lecieć w tamtą stronę, czyli zrobimy mu... No nie dotykaj tego! Zrobimy mu trochę wyżej i on będzie jakby tam katarował się. W ogóle już mi przechodzi, więc zaraz mniej. Kaszlu i kataru. Pyk. Bo miałem też katar. Tyk.
Bo zaraz sobie poradnik włączę, jak mam tą maszynę TNT. Nie wiem jak to zrobić. Chciałbym całkowicie, totalnie rozwalić świat, ale nie potrafię. Co by tu zrobić? Nie wiem. Ja bym chciał tak totalnie ten świat rozwalić. Co bym mu tu zrobić? Nie no, mam pomysł. Słuchajcie, widzowie, zaraz wracam, bo tutaj mam akurat zatrzymanie, bo to wystaje. Czy słuchajcie, zaraz wracam. Zrobiłem! Słuchajcie, to jest wielka koblowa... Stój! To jest wielka koblowa wieża. To nie ma mi shota, więc nie będę dawał muzyki do tego filmu, ale tak, słuchajcie. My to jeszcze zróbmy tak. I teraz tak. Teraz tak, weźmy sobie lówkę i wódkę. Po co w ogóle takie rzeczy tu robię? No, zlej się, zlej się, zlej się. Zlej się. Słuchajcie, i to będzie się tak właśnie wieki lało, nie? I się katarynało. Dobra, nieważne. Ja po prostu teraz łupię to wszystko. Oj, przepraszam. Okej, i robię tutaj sobie wielkie mieszkanie, jakbym miał jeszcze na jego telefonie grać, nie? To będę to miał taki swój wieżowiec. Okej. Uwaga. Uwaga, zaraz będziemy to robili. Zaraz przejdziemy przez tą całą lawę. O kurde. Ja udało się. Szybko, szybko, leć, leć, od dołu, od dołu, od dołu.
No szybko zlatuj na tą ziemię. Ja już chcę widzom pokazać, jaki będzie fajny... Dobra, już wylewamy wodę. To i tak prędzej to zastygnie, niż ta woda zleci. Bo to już ma jakby kawał... Tam jeszcze jest lava pool! Dobra, już. Kurde, szkoda, że to nie ma zwolnienia czasu. The Human Playground. Fajnie, idealnie. Nie, szybko, szybko! Już! Rozlewaj! Uff. Uff. Dobrze się czuję z tym, że to zrobiłem. Słuchajcie, to był pierwszy taki udany zamek z kobla. Udało się. To zleć. I pierwsza gra taka cała na kreatywie. Minecraft. To? Przepraszam, co to jest? Jezu. Co się z tym stało? Czy to jest niewidzialne, czy to... Jezu, co ja w ogóle zrobiłem? To mój pierwszy nieudany lava pool. Lava pool. Wieżowiec z lawy. No, udało się. Dobra, to nie wiem, to po prostu taki lawowy, nie? Sama lawa i tyle. Fajnie mieć lawowe mieszkanko. Ech. Ty, bo tu jeszcze ta od środka się leje, nie chcę jej. Już. Już. O. Dobra, ta środkowa sobie zaraz zaniknie. A ta będzie ładnie lecieć i będziemy mieli lawowy zamek. Nie, co, żartuję, na pewno wleję jeszcze wodę. Dobra. To wiem już, co zrobię. Jak? Jak to już? Nie, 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 nie. Jeszcze, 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 jeszcze. Albo nie, już lej. Dobra. Nie, źle zrobiłem. Jeszcze raz. To ma ładnie... Okej, zrobiłem buga historii. O! To jest idealny blok do tego. Okej, lawa półka. Przez to możemy sobie ładnie przylecieć. Hi, Billy. Nie, nie. O Jezu!
No leć, lawo. Patrzcie, coś połączy. Widzowie, ja zatrzymam. Okej, widzowie, już schodzi to na ziemię. No nie, na podłogę. To jest podłoga, co wy? To nie tak, że to jest lawa. Zdążę uciec! Zdążę uciec! Oj, oj nie. Pa, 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 pa. Dobra, czas wylać wódkę. Wiadro wódki. Dobra, nieważne. Czas wylać wodę. Proszę, żeby to się tylko zdziałało tak, jak chciałem wcześniej. Nie to. No i nie zastyga. Dobra, będzie wodny zamek. W ogóle jest no. Będzie wodny i tyle. Co się dzieje z tą lawą? No jak zwykle. Ale teraz możemy tak fajnie zrobić, że będzie takie ładne wejście. Patrzcie teraz. 3, 2, 3. Dobra, nieważne. Wygląda jak wygląda. Tu tylko wleć tam, wleć tam. Nie działa, widzowie. Nie. Klikaj. Nubek 1, 2, 3, tak się nazywał mój brat. Słuchajcie, no nie wiem, co my możemy tu mu zrobić na tym świecie? Jest wielki lawowy, nie wiem co. Słuchajcie, no już niedługo będzie koniec odcinka, jeszcze dotrwam może do 20. <coughs> Ale słuchajcie, niedługo zbliża się Minecraft na serwerach. I ogólnie Skyblock też. Nie wiem, ja wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić. Także słuchajcie. Będzie też Minecraft z Filipem, czyli moim kuzynem. Będzie też Stumble Guys z Filipem, będzie dużo z Filipem. Więc słuchajcie, to jest mój kuzyn, my razem będziemy nagrywać. Czy on jeszcze nie wie, czy będzie miał kanał, ale będzie ze mną nagrywał, to jest pewne. Także słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Ja się z wami żegnam i słuchajcie. Fajny zamek wodny. Cześć!